Papież Franciszek w swoim przesłaniu, którego słuchaliśmy, podkreślał, że tutaj w Gnieźnie święty Jan Paweł drugi wskazał nam na aktualność świętowojciechowego dziedzictwa nierozłącznie związanego z posługą prymasowską w szerszym kontekście zjednoczonej Europy. Dlatego teraz pragnę wspólnym głosem zgromadzonych tutaj prymasów z Czech, Francji, Hiszpanii, w obecności delegata księdza prymasa z Anglii, wypowiedzieć naszą wspólną troskę o nasz wspólny europejski dom. My, prymasi z Czech, Francji, Hiszpanii i Polski, w obecności delegata prymasa z Anglii, spotkaliśmy się u grobu świętego Wojciecha Męczennika Niepodzielonego Kościoła, którego święty Jan Paweł drugi nazwał patronem budowania jedności europejskiej. Okazją do naszego zjazdu jest sześćsetlecie posługi prymasa Polski na trwałe związanej z arcybiskupem metropolitą gnieźnieńskim. Nasze spotkanie podkreśla jedność Kościoła w Europie oraz jego zatroskanie o dziś i jutro naszego kontynentu. Pierwszy prymas Polski, arcybiskup Mikołaj Trąba, pozostaje wzorem wielkiego męża, który w Ewangelii szukał inspiracji do rozwiązywania problemów związanych z ówczesnymi kryzysami Europy. Kierowana przezeń delegacja polska na Soborze w Konstancji przypomniała o źródle tożsamości europejskiej, miłości Boga do ludzi bez względu na wyznanie, przynależność narodową czy jakąkolwiek inną. Prymas Tysiąclecia Stefan kardynał Wyszyński, sprawując Eucharystię w katedrze kolońskiej, mówił: Europa musi znów się dowiedzieć, że jest nowym Betlejem dla świata, dla wszystkich ludów i narodów. Europa ofiarowała światu niepowtarzalny humanizm, bazujący na zdobyczach myśli greckiej, rzymskiego prawa i Bożego objawienia. Ta synteza jest wielkim osiągnięciem umożliwiającym Europie rozwój i wyjątkowy wkład w światowe dziedzictwo. I niespełna rok później papież Jan Paweł drugi wypowiedział w stolicy Polski znamienne słowa: człowieka nie można do końca zrozumieć bez Chrystusa, a raczej człowiek nie może siebie sam do końca zrozumieć bez Chrystusa. Nie może zrozumieć ani tego, kim jest, ani jakie jest jego właściwa godność, ani jakie jest jego powołanie i ostateczne przeznaczenie.
Przybywając do Gniezna w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, u progu kolejnego etapu integracji europejskiej, w obecności prezydentów siedmiu państw Zachodu i ze wschodu kontynentu ostrzegał, że nie będzie jedności Europy, dopóki nie będzie ona wspólnotą ducha. Obecnie papież Franciszek zwraca uwagę, że Europa nie jest tylko zbiorem zasad, które należy przestrzegać, podręcznikiem protokołów i procedur, których należy przestrzegać. Jest ona życiem, sposobem pojmowania człowieka, wychodząc od jego transcendentnej i niezbywalnej godności. To właśnie przesłanie my, jako Kościół i prymasi z wielu krajów, powtarzamy dziś Europie. Dzieje naszego kontynentu pełne są ślepych dróg, nieludzkich ideologii, wyniszczających konfliktów i wojen. Europa jednak zawsze potrafiła pokornie wracać do swych korzeni, czerpiąc z Ewangelii i budując cywilizację na miarę człowieka. Nie przezwyciężymy wielorakiego kryzysu, jeśli nie uklękniemy i nie zaczerpniemy ze źródeł, bez których wartości europejskie, wolność, sprawiedliwość, godność osoby oraz szacunek dla wspólnego dobra są trudne do zrozumienia. Zdając sobie sprawę z, naszych, z naszej wspólnej odpowiedzialności, w ślad za Ojcem Świętym Franciszkiem apelujemy do europejskich narodów i ich przywódców o solidarność, która polega na świadomości bycia częścią jednego organizmu, a jednocześnie pociąga za sobą możliwość, aby każdy człowiek mógł współczuć z drugim i z całością. Jak nigdy dotąd Europie potrzebny jest dziś konsensus bazujący na wartościach chrześcijańskich i ludzkich, wypracowany w duchu solidarności i pomocniczości, wolny od populizmów i egoizmu.